No a teraz zajmę się zawodami zręcznościowymi, czyli minigry Horizon. Widzę, że kilka jest. Jest drifcik za półtorej minuty. Jest, co tu jeszcze jest ciekawego? Jest w powietrzu, tego to nie lubię, nic ciekawego tam nie ma. No to co, no drifcik. Ale będę miał czas na zmianę samochodu. Ulubione, hooniganik, pyk. 8 sekund, państwa. Kiedyś w tych celach były fajniejsze te zadania jakieś, trzeba było pokombinować, jakieś motory porozwalać, rowery i trzeba było się domyśleć, o co kaman. A teraz to po prostu masz minigry, masz zrobić minigry i dziękuję, do widzenia. No to jedziemy do obszaru docelowego i sobie podriftujemy. Jestem sam i żem to. Ale żem to koncertowo schrzanił. To nie chodzi o punkty, tylko pojedyncze drifty. To nic ciekawego też. Ale... Oho, ho. No i driftujemy dalej. Wczoraj odpaliłem pierwszy raz Need for Speed Heat i powiem szczerze, model jazdy do tego z Forzy to jest po prostu koszmar. Ale znowu możliwe modyfikacje wizualne samochodów, no to tam są kozackie. Każdy samochód można zrobić jak chcesz, naprawdę. Masz tego tyle, że o Jezu. Będę chyba sobie grał i tylko robił te właśnie wizualne.
Round one complete. Get to round two. Drift all the way from A to B. It's Drift Run!
Czyli strefa driftu. Tutaj trzeba strefę zastosować. Strefę driftu. Dojechać. Nie wiem, jakbyście chcieli z Heata jakieś filmiki, to napiszcie sobie, jeśli chcieli. Ja dobrze zacząłem tą grę, więc jeszcze dobrze jej nie rozgryzłem. Ale bardziej powiem szczerze, myślę o Twitchu, jeśli chodzi o Need for Speeda i streamowaniu bezpośrednio, bo obrabiać tych filmików to tam nie ma jakiegoś tam takich dziwnych zadań jak tutaj. Tam po prostu musisz wygrać wyścigi i tyle. Raz te, raz tamte. I z tego co widziałem, to nic więcej nie ma.
Tu poradniki z Forzy się bardziej chyba przydadzą niż z tego hita. Ale jakbyście chcieli coś konkretnego, to dajcie znać.
Score as much as you can at the drift zone.
O, teraz będzie strefa driftu. Ile mam? 3 km. No dobra, jedziemy. To jest o tyle fajny samochód, że w drifcie sobie radzi bardzo fajnie, ale co fajniejsze, on da się nim pojechać prosto. Bo tymi driftowozami z formuły drift, no to jest cholernie ciężko pojechać prosto. A tu jak widzicie, zobaczcie, możecie zasuwać 350, jak się trzyma drogi i jeździ. Jak najwięcej punktów, więc bez problemu. Myślę, że 3 przejazdy, góra 4 powinien sprawę załatwić, aczkolwiek teraz się okaże. No, 4 myślę, że powinienem bez problemu to ogarnąć. A mam ile minut? 6 minut mam jeszcze. To jest mój ulubiony samochód do driftu. To jest Hoonigan Unicorn V2. On ma te zdolności, te biegłości całe zrobione na maksa, albo prawie na maksa. W każdym razie mnożnik razy 8 musi być. O, przy okazji wyróżnienie trafiłem jakieś. Miło. O, chyba teraz będzie blada. Blada szanowna. Troszkę się zdekoncentrowałem i co tu się wydarzyło, nie będę mówił.
Round 3 complete. Congratulations!
Już poszło. Było, minęło. Zaliczone. Dzięki za oglądanie. Daj łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Subika też. Chętnie przytulę. A wam dziękuję za oglądanie jeszcze raz. I się z wami żegnam. Na razie.
You have arrived at your destination.